Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie i dzisiaj przychodzę do Was z zamkniętą czteroalbumową serią pod tytułem Zamek zwierzęcy, wydaną w Polsce przez wydawnictwo Taurus Media. Ta seria ukazywała się u nas od 2020 roku pierwszym albumem Zamek zwierzęcy z podtytułem Miss Bengalore, natomiast została ukończona tomem czwartym z podtytułem Królewska Krew w grudniu 2025 roku. Zatem troszkę czasu upłynęło, żeby autorzy ukończyli całą tę opowieść, całą tę historię, a tymi autorami są: za scenariusz odpowiada znany scenarzysta Xavier Dorison, a za rysunki Felix Delep. I ci autorzy za debiutancki album, czyli ten pierwszy, otrzymali też nagrodę. Kto był fundatorem tej nagrody, od kogo ta nagroda była, to sobie musicie poszukać w internecie, bo niestety tego nie pamiętam. Natomiast fabularnie ten komiks nawiązuje oczywiście do Folwarku zwierzęcego autorstwa George'a Orwella i tego dowiadujemy się między innymi tutaj ze wstępu i jakby genezy całej tej historii. Także jeśli czytaliście Folwark zwierzęcy Orwella, to powinniście się tutaj czuć jak ryba w wodzie, doskonale wiedzieć, czego można się spodziewać po tej serii. Jest to pewna parafraza trochę tej książki. To nie jest żadna forma adaptacyjna, która przynosi w całości te wydarzenia. Troszkę tutaj faktów zostaje zmienionych, zostają dodani bohaterowie, zostają zmienione postacie, które odgrywają poszczególne role i tak dalej, ale zostaje to zrobione bardzo, bardzo dobrze. No i ogólnie powiem Wam, że po prostu polecam sięgnąć po ten tytuł, polecam sięgnąć po tę serię, bo jest ona jak najbardziej świetnym komiksem. Tutaj taka ilustracja, która już nam pewne rzeczy podpowiada, zdradza, ale zacznijmy sobie od początku dla tych, którzy nie znają fabularnie, nie wiedzą, o czym jest Folwark zwierzęcy, to ja przeczytam tylko tutaj te kilka dymków, które znajdują się na takiej pierwszej pięknej ilustracji, która nam przedstawia miejsce akcji, miejsce zdarzeń tej historii. Otóż dawno temu ludzie zbudowali zamek, który przekształcili w folwark. Za bardzo nie wiadomo już dlaczego, ale odeszli. Niektórzy mówili, że po prostu porzucili to miejsce, inni ten nagły wyjazd uzasadniali bitwą, podczas której ludzie z długimi nożami przyszli poderżnąć gardła tym z folwarku. Jeszcze inni twierdzili, że to choroba położyła wszystkich pokotem. Bez znaczenia.
Ludzi już tu nie było i tylko to się liczyło. I ta historia zaczyna się od pewnego takiego zdarzenia, pewnego momentu, którego jesteśmy świadkami, pewnego pala sprawiedliwości. O co z nim chodzi, tego wam zdradzać nie będę, to sobie odkryjecie sami. Natomiast jak już powiedziałem, jak możecie się domyślać, bohaterami tej historii są antropomorficzne zwierzęta, czyli takie zwierzęta, którym nadano ludzkich cech. No, zamek potrzebuje gospodarzy, zamek potrzebuje mieszkańców, rzemieślników, różnych rodzaju służby i innych tego typu jakichś rolników i tak dalej. Więc te nasze zwierzęta przyjmują tutaj różne role, różne zadania. I tak tytułowa Miss Bengalore, kotka posiadająca dwoje młodych, jest zatrudniona przy budowie, a w zasadzie renowacji, naprawie pewnej wieży i każdego dnia ciągnie ciężki kamień, którym będzie w stanie uzupełnić gdzieś tam mur. Pomagają jej gęsi, kaczki czy inne tego typu z kielniami, które kładą zaprawę, robią, nie wiem, tynki i inne tego typu rzeczy. I każde zwierzę ma tutaj jakąś swoją rolę. Natomiast w całej tej społeczności należy wyszczególnić dwie rzeczy. Pierwsza to jest, nazwijmy to, lud, który zajmuje się pracą na rzecz folwarku, czyli właśnie dostarcza różne surowce, dostarcza pożywienie, kury wiadomo, znoszą jaja, przenoszą te jaja, jakieś zwierzęta na przykład ścinają drzewo, zbierają plony, domyślamy się, bo nie jest to tak oczywiście tutaj wszystko dokładnie pokazane, ale że muszą prowadzić siew, uprawiać gdzieś tam ziemię, więc zbierają różnego rodzaju plony zbożowe, dają mleko i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to gdzieś tutaj zostaje w taki sposób skonstruowane, żeby ta społeczność była teoretycznie samowystarczalna. Natomiast poza tym pracującym ludem jest oczywiście ktoś, kto musi nadawać temu jakiś ram porządku, stanowić prawo. I teoretycznie cały ten układ jest takim układem demokratycznym. Natomiast w praktyce to taki demokratyczny on jednak nie jest. Okazuje się bowiem, że nie wszyscy są tutaj traktowani porówno. Wręcz przeciwnie, są tacy, co żyją sobie w dostatku, w spokoju i w zasadzie żadną pracą się nie hańbią.
A są tacy, którzy no, w pocie czoła harują jak woły. I ta niesprawiedliwość zaczyna coraz bardziej doskwierać naszym zwierzętom gospodarczym, aż do momentu, w którym pewien szczur, taki powiedziałbym podróżny trubadur, przybywa do tego folwarku i on przekazuje pewne prawdy naszej kotce, ale nie tylko. No, raz, że występuje on z pewnym przedstawieniem, które ukazuje właśnie system wartości i jest takim komentarzem politycznym, bym powiedział. Z drugiej strony właśnie nasza Miss Bengalore zauważa, że to, o czym szczur mówi, występuje niejako w ich zamku. I wówczas następuje no, taki, można powiedzieć, pokojowy spisek, pewien układ, który ma w celu wprowadzić sprawiedliwość, który będzie miał na celu, aby wszyscy pracowali porówno na dobrobyt i szczęście mieszkańców zamku, jak i całego tego miejsca. Nie trudno się domyślić, że tak łatwo nie będzie. No i najprostszą metodą zwykle jest odpłacić pięknym za nadobne, czyli jeśli zwierzęta czuły się skrzywdzone, działa im się krzywda, przemoc fizyczna, to one tym samym chcą odpowiedzieć. Ale nasz szczur uczy bohaterów, że to nie jest jedyna droga, jaką należy pójść, a wręcz przeciwnie, to jest droga donikąd, ponieważ jednego tyrana zamienimy w ten sposób na drugiego. I taka jest ogólnie, taki jest przekaz całej tej historii. Historii, która, jak powiedziałem, ma jeszcze kilka tajemnic. W zasadzie powiedziałbym, że ma nawet całkiem sporo tajemnic, no bo wiecie, są tutaj uzasadnione powody, dla których nasi bohaterowie są tacy, a nie inni, dlaczego mają różne cechy, upór, czemu kierują się właśnie formą zastraszania, bazują na przemocy i nienawiści, co skłania ich do tego, aby tkwić na przykład przy jakimś oprawcy, albo dlaczego następuje taki sojusz, powstanie margarytek. No, jest tutaj sporo tego typu elementów, które świetnie nam uzupełniają tę historię, argumentując zachowania, nadając wartości poszczególnym postawom. Jest to bardzo taki moralizujący tytuł i tak należałoby też na niego patrzeć. Taki tytuł, w którym grupa uciemiężonych zbiera razem szyki, zbiera siły po to, aby przeciwstawić się oprawcy, ale nie oprawcy w jednej osobie, tylko tak rozumianej jako też pewna grupa istot. Całość, jak widzicie tutaj na przykładowych kadrach, też zbyt wiele Wam nie chcę pokazywać, żeby za bardzo Wam tutaj nie zdradzić pewnych rzeczy, ale jest namalowana bardzo, bardzo ładną kreską. Świetne są tutaj cieniowania, jest ogrom detali, pięknie są odzwierciedlone wnętrza. Zresztą to, jak są narysowane nasze zwierzęta, jaka jest mimika, jakie gesty oni wykonują, jakie pozy dostają w poszczególnych sytuacjach. To jest przedstawione bardzo fajnie, bardzo dobrze. Można śmiało powiedzieć, że gdyby nie to, że fizycznie przypominają zwierzęta, a nie ludzi, no to generalnie w tych swoich wyrazach pysków, dziobów czy innych tego typu form można bez problemu dostrzec po prostu ludzkie oblicze, więc to jest zrealizowane fantastycznie. Też paleta kolorów, te wszystkie barwy, one tutaj jak najbardziej oddają zarówno piękno tego wnętrza, poszczególne pory roku, bo one też się tutaj pojawiają, przemijają i tak dalej, w zamkowe wnętrza, jakieś różne draperie czy inne tego typu rzeczy, które się pojawiają w tych wnętrzach, to też jest świetna sprawa. Na przykład genialną postacią jest nasz pan Królik, taki Jolero Lovelas, który tutaj odgrywa genialną rolę w całej tej historii. No i masę też takiego dramatyzmu, tajemnica związana z człowiekiem, który też pojawia się w tej historii, tajemnica związana z tym, jak w zamku produkowane są lody i tak dalej, i tak dalej. Jest tu szereg naprawdę świetnych rzeczy do odkrycia, czasami lekko wstrząsających, czasami dramatycznych, smutnych, przykrych, ale jednocześnie momentami bardzo zabawnych i pouczających. Moim zdaniem Zamek zwierzęcy to jest świetna lektura. Jeśli nie macie ochoty sięgać po Folwark zwierzęcy, nie czytaliście tej książki, to Zamek zwierzęcy jest takim kompromisem do tego, który będzie cieszył oko, będzie spełniał się świetnie fabularnie i dlatego serdecznie tę serię polecam. I ode mnie w tym materiale to wszystko. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za jego obejrzenie. Zapraszam do innych moich filmów. Trzymajcie się, na razie. Cześć!